Jesteśmy dzisiaj na Pogórzu Kaczawskim, wieś Muchów. A my idziemy dzisiaj na niewielkie wzniesienie tutaj na takim wzgórzu bazaltowym, które się nazywa Mszana. 475 metrów. Uwaga, muszę tu przejść jakoś tu pełno błota. Dobra, udało się. 475 metrów i na zachodnim zboczu tego wzgórza bazaltowego znajduje się niewysoka ceglana wieża widokowa, a właściwie aktualnie już bezwidokowa. To kolejna wieża bezwidokowa, którą zobaczymy. Ostatnio w Ciechanowicach widzieliśmy, tylko że tamta już od samego początku jest bezwidokową, a ta bezwidokową się stała, ponieważ kiedyś, kiedy drzewa były niższe, widoki piękne z tej wieży się roztaczały. Aktualnie, ponieważ i tego drzewostanu tutaj przybyło, drzewa są już w tej chwili bardzo wysokie, dlatego widoków z tej wieży nie uświadczymy. Sama wieża powstała w 1912 roku. No droga taka jest nieciekawa. Tutaj w miejscu, gdzie rozpoczyna się niebieski szlak. Tak, to jest chyba niebieski szlak, idziemy niebieskim szlakiem. Jest parking, są wiaty, ale aktualnie prowadzona jest tutaj w lesie jakaś wycinka i jest tragedia. Jest jedno wielkie bagno. Mój Fiat Punto to prawie w tym błocie zatonął. Dobra, to tyle na początek. Także zapraszamy Was na dzisiejszy krótki materiał. Mszana, Pogórze Kaczawskie. I na zachodnim zboczu tego wzgórza bazaltowego.
No, do góry, chodź. Hop, no, no chodź.
Kolejna wieża widokowa, bezwidokowa, w Sudetach. Zdobyta. Warto było?
Tak, szczególnie po tym błocie. Nowy szczyt, nowa wieża. Gdzie my jesteśmy?
Mszana.
No niestety, nic stąd nie widać.
Polecamy. Ale przynajmniej jest za darmo. Nie to, co zanosi się w Wałbrzychu.
Tylko że tam z tamtej w Wałbrzychu będzie coś widać.
Ale szpeci krajobraz. I jeszcze trzeba będzie za to zapłacić 10 zł, jeżeli nie będzie się miało karty Kocham Wałbrzych. Jako mieszkańca Wałbrzycha.
No samo miejsce ciekawe, bo jest w takim odosobnieniu. Natomiast no, polecam wam wybrać się tutaj jednak jakąś późniejszą wiosną, a najlepiej latem, kiedy nie będzie już tego błota, bo wchodziło się tutaj paskudnie.
Niuniek.
To na tym kończymy nasz pierwszy materiał tutaj z Pogórza Kaczawskiego, Mszana. A teraz jedziemy w kolejne miejsce. Chcemy zobaczyć Czartowskie Skały. To jest tutaj zupełnie, zupełnie niedaleko. I ten materiał powiedzmy w kolejnym odcinku. Zapraszamy.
Tego wziąć wycieczkę wymyślił. <laughs> Wymyślił Pancio. Zawsze wymyśli.